I murom zęby krat, zerwij kajdany połam bat, a mury runą, runą, runą i poszli.
Radiowa Agencja Solidarność Gdańsk. Nadajemy serwis informacyjny Biura Krajowego. W dniu wczorajszym o godzinie dwudziestej pierwszej wznowił obrady Krajowy Komitet Strajkowy. Omówiono następujące sprawy. Po pierwsze, wyniki prac grup roboczych w Warszawie. Po drugie, uchwały M K S-ów i Z K S-ów napływające z całego kraju. Po trzecie, treści teleksów i uchwał organizacji społecznych i zakładów pracy składanych na ręce władz partyjnych i Krajowego Komitetu Strajkowego.
Krótko informacja, że decyzje o tym, w jaki sposób się przeniesiemy i czy się przeniesiemy, będą uzależnione od tego, co się będzie działo dzisiaj w Warszawie i w związku z tym w każdym razie czekamy do godziny dwudziestej na razie.
Po zapoznaniu się Grupy Warszawskiej ze stanowiskiem władz podczas rozmów z Komisją Rządową, które rozpoczną się dziś o godzinie dwunastej, podjęta zostanie wspólna decyzja co do dalszych działań.
W jaki sposób ja widzę przenosiny, jeżeli do dwudziestej strajk nie zostanie odwołany ani przeniesiony. Mianowicie e, zarówno Krajowy Komitet Strajkowy, jak i Prezydium K Z U Gdańskiego w pierwszej turze jedzie od razu na stocznię i zaraz za M K S-em i za prezydium jedzie sprzęt, łączność i poligrafia.
Kto jest za tym, za tak postawionym wnioskiem? Dziękuję bardzo. Kto jest przeciw?
Dobry wieczór Państwu. Dziś w dzienniku rozmowy Komitetu Rady Ministrów do Spraw Związków Zawodowych z delegacją Solidarności. Wyniki dziewiątego plenum Komitetu Centralnego Partii, zagraniczne echa sytuacji w Polsce, podróż wicepremiera Jagielskiego do Stanów Zjednoczonych, pomyślne zakończenie lotu międzynarodowej załogi w kosmos. Głos oddaję Witoldowi Stefanowiczowi.
Rady Ministrów w Warszawie mówi Witold Stefanowicz. Na kolejną turę rozmów przybywa delegacja Krajowej Komisji Porozumiewawczej N S Z Z Solidarność pod przewodnictwem Lecha Wałęsy.
Przegraliście wszystkie karty, łącznie z cenzurą, więźniami politycznymi, rolnikami i tym podobne.